Weź ty lepiej jeździ? Ja nie chcę cały czas jeździć. Galaretki lubię jeść. Lubię też jeść kanapki, naleśniki i różne rzeczy lubię jeść. A nie tylko jeździć i jeździć. Dobra, odkładam, bo to nie moje. Po drugie, jak mi ktoś mówi, jak mam żyć, to i tak zazwyczaj zrobię odwrotnie. Jestem zwykłym baranem. Znaczy zodiakalnym oczywiście. Dobra, jedziemy. Tu trzeba jakieś mufy zapodać. Tylko nie wiem, czy dać takie chude, czy może takie troszeczkę bardziej otyłe. Nóż jest przepięknie naostrzony. Wiem, że pisaliście, że to nie jest odpowiednia stal, ale zobaczcie dźwięk. A, chyba się zaciąłem. Ta, nieodpowiednia. Już się zaciąłem. Zobaczcie dźwięk. Piękny dźwięk jest. Ja to gotowałem 14 godzin w oleju, ale tego pewnie nikt nie wie. Zahartowałem to też staropolskim sposobem, jak kiedyś to robili kowale dawno, dawno. Rękojeści, no przyznaję, nie umiem za dobrze zrobić, ale jeśli chodzi o metal, to jest mój konik. A ta widia tutaj na końcu, ona w ogóle nie przeszkadza, bo ją na końcu dodają tak naprawdę do stali. Widziałem filmiki na YouTubie, jak to robią. Także dziękuję za najtańszy towar na świecie, czyli dobre rady i po prostu zrobię i tak po swojemu. Tylko potrzebuję trochę czasu. Kupiłem tarczę, tak jak mi radziliście do tej rękojeści. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że będzie wspaniale. Oto klasyczny przykład, dlaczego mężczyźni żyją krócej. Nie jestem stolarzem. Muszę to przeciąć na pół. Nie będę tego trzymał ręką. Głupi nie jestem. Ale mądry w sumie też nie. <laughs> Dobre, co? Spróbuję, ale <laughs> aż się sam boję. Przywiązałem się do tych palców. 40 lat razem. Dla niedowiarków to żadna ściema. Zacząłem. Wszedłem na 2 cm już. Elegancko będzie. Nagrywam. Matko bosko, jak ja mam nagrywać? Nie wierzę, jestem hardcorem. <laughs> Udało mi się. No i dobra, mam rękojeść, udało się. Teraz tylko to wszystko połączyć razem mufami, wyszlifować, zrobić kształt, zatopić ten kształt. No 3-4 dni roboty i będzie zrobione. Teraz tylko małe Milwaukee i jesteśmy na drugiej stronie. Tu trzeba dwa otwory zrobić, jeden i drugi. W imadle robię, żeby było symetrycznie. Trzeba to zrobić dwoma różnymi otworami, bo z jednej strony, czyli z tej będzie śrubka, czyli taki otwór, a z drugiej będzie grubszy otwór. Dobrze, że mam dwie suwmiarki, inaczej projekt byłby niedokończony. Jak zrobić symetryczny otwór z małą wiedzą i dużym doświadczeniem? No właśnie tak. Pierwsza mufa siedzi, druga prawie. Trzeba to teraz tylko wkręcić. Wybrałem przepiękne śruby, żeby było pięknie. Podoba mi się to powoli. Śruba oczywiście nie będzie wystawać. To będzie ładnie tu zeszlifowane. To zaczyna się robić.
Nie. A co to jest w ogóle?
Piękne to jest.
No co to jest?
To jest, będzie nóż.
Nóż. A my mamy już milion noży.
Wiem, oddawaj. Odrysowałem sobie tu paluchy i teraz jeszcze zrobię tutaj coś. To jest jeszcze troszeczkę tak jakby niedokończone, ale no już zaczyna to wyglądać jak prawdziwy ludzki nóż. Tutaj zostawiam sobie otwór, bo chcę być jak Rambo. Tam będą różne rzeczy, opatrunek, jakby mnie ktoś postrzelił. No, zobaczycie później. Dobra, na dzisiaj koniec. 8 godzin pracy. Jutro też jest dzień. Nie ma co robić psychozy.
Na peronie w Porominie płapląsała po pianinie, przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Na peronie w Porominie płapląsała po pianinie, przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała. Szły.